Melobajki o instrumentach muzycznych Grunt to rodzinka. Mirosława Gawryłkiewiczowa zaprasza.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Pod upalnym niebem Hiszpanii narodziła się dama z podwórka. Nasze palce dźwięki czarują, pomagają da się piórka. Gitara sześć strun stroi, wędruje w świat progami. Gitarą wędruj żwawo i śpiewaj pod gwiazdami. I śpiewaj pod gwiazdami. Długa szyjka, a na niej główka, poszukują drewnianego brzuszka. Już są razem, wędrują z nami, a gdzie dźwięki są pod palcami. Gitara sześć strun stroi, wędruje w świat progami. Gitarą wędruj żwawo i śpiewaj pod gwiazdami. I śpiewaj pod gwiazdami. Sześć strun zawsze gotowych śpiewać, moc swą czerpie z drewnianego brzucha. Czy to bałwan wędruje z nami? Łapie dźwięki dla swego ucha. Gitara sześć strun stroi, Wędrujesz świat drogami, z gitarą wędruj żwawo i śpiewaj pod gwiazdami, i śpiewaj pod gwiazdami. I śpiewamy i śpiewamy. Szymon, Józio, Klara, Eliasz, Sara, Lidka, no i oczywiście mama Maria. A Józef nie mówiłam? Nie.
Mówiłaś.
I tata gitarzysta. Brawo dla...